Czternasty numer Seagrave. Taki biały samochód. Też go już nie mam. No tak wyglądał. Taki stary pryczek Seagrave. Też go już nie mam. Samochodowa sikawka gazowa. Sikawka gazowa. Ale tego już auta też nie mam. A tu chodzi o pożar, to był opisany tragiczny pożar budynku handlowego Gare, Galerii w Hongkongu. Tu jak statek pożarniczy gasił. Bilans strat, tu wszystko opisane właśnie z tego. A sprzęt to w tym wydaniu było żurawie ratownicze. Łabędy akurat tu jest, straż pożarna. Dźwig łabędy. Tu akurat jest opisane żurawie. Sprzęt żurawie. Pożar w Hongkongu w galerii. I taki stary kruczek, tego auta już nie mam. A numer piętnasty to MAN Janus cztery tysiące. Samochód, który wyprodukowany był specjalnie do walki w tunelach, który nie musi jeździć na wstecznym, bo ma dwie kabiny z przodu i z tyłu. Miejsca po dwa razy po trzy, czyli ma dziewięć osób. I specjalnie przygotowane podwozie MANa z dwóch ciągników siodłowych robiony. I tutaj widzimy w tunelu samochód. Czytałem właśnie tutaj, że auto bardzo ostry skręt ma, bo koła mogą się, tak jak tu widzimy, <clears throat> może w kółko se kręcić. Tutaj mamy w tunelu, albo jedzie tam, wracać to już nie musi się obracać, tylko się cofa. Remiza strażacka w centrum, w najdłuższym tunelu. Tu specjalnie po to przygotowane. Także pożaru nie muszą strażacy wychodzić z auta, bo są... To wszystko jest rurki wodne, to cały się może to auto sam się może gasić, samo się zalewa. Tu ma działka wodne, że podjeżdża w tunelu pod pożar i nie wychodząc z auta mogą gasić. I tak ten samochód wygląda. Dwie kabiny, cztery tysiące litrów wody, MAN. No tutaj widzimy akurat, o, Tu jest kabina akurat z silnikiem Mana, a w tej kabinie jest autopompa. Tu jest autopompa. Tu widzimy sprzęt. Tu na dole się zapina. Tu mamy zwiadło szybkiego natarcia. Tu też zwiadło szybkiego natarcia. A tu na dachu widzimy te rurki, to jest woda w tym jest. Tu też to, że samochód będąc w tunelu palącym się, sam się zalewa wodą. Taką ma opcję. No bo o tym tutaj wyczytałem właśnie w tej gazetce. Także bardzo ciekawe rozwiązanie do walki w tunelach. A pożar to był akurat wypadek w tunelu, widzimy. Akurat pod temat wszystko. Wypadek w tunelu. Tunel Mona Lisa. Tu jest ciekawy samochód, ciężki samochód ratownictwa technicznego firmy Rosenbauer na podwoziu Mercedesa. Ciekawy. A sprzętu mamy w tym wydaniu samochody ratownictwa ratowniczo-gaśnicze do działań w tunelach. O, tu też widzimy o do działań w tunelach, czyli tu mamy też yy, dwie kabiny z dwóch stron i to jest samochód do ewakuacji z tunelów. To jest wóz do ewakuacji. Tutaj się przewozi pasażerów, ludzi, co tam w tunelach. Tu też mamy. I tu widzimy, jak one jeżdżą też po torach. Wszystko widać te samochody na, na torach. Do, do jazdy ten tunel wjeżdżały. Tak jak można powiedzieć, jakby mogłyby wjeżdżać do, do, do Warszawy Centralnej na dworzec. W tunel by wjechały i tam działają, nie? Na torach widzimy te wszystkie auta. Nawet fajnie było mieć taki model na makietę. Z silniczkiem i by napięcie by szło z tych kół metalowych.
Do silniczka i by taki na makiecie też mógł wóz strażacki jeździć po torach. To jest ciekawe rozwiązanie by było. Tylko że to kurczę, robota, robota, takie auto wymyśleć. <clears throat> Także tutaj mamy. O. I tutaj Maniek. O, tu widzimy akurat Mercedes warszawskiego metra, stanowiący zabezpieczenie warszawskiego metra. <clears throat> Taki w Warszawie. W ratownictwie technicznym, kolejowe ratownictwo techniczne. Ciekawe auto, bardzo ciekawe.